Dobra, już. No to jest tarp, który miał być pokazany. To jest Decathlon Forclaz Tarp Trek 900K. To taki pakunek mały, dość lekki, to jest leciutkie. To jest 285 cm na 240. I tu są już od razu są i odciągi i szpilki w tym momencie w zestawie. No to kosztowało, jeżeli dobrze pamiętam, około 250 zł. Także no to całkiem fajna opcja na początek. Zaraz go rozstawimy. Cała szmata. Tu są już odciągi takie od razu. Z jednej strony jest haczyk zaczepienia, tu jest właśnie, można sobie naciągać, jeżeli chce się krótszą tą linkę mieć. I ona akurat jest taka fajna, że w nocy jak się świeci czołówką, one świecą. Są widoczne po prostu. Jest dokładnie na też tyle samo co szpilek, bo szpilki to są, tu jest wewnątrz taka kieszonka. O. Jest taka wewnętrzna kieszonka i tu jest 8 szpilek. Alu. Nie zawsze tyle trzeba zabierać, bo to w jak najprostszy sposób sam się zostawia. Bez sensu dźwigać. To jest wszystko w takim woreczku. Także no nie wiem, no, dla mnie to jest bardzo fajna opcja. Trzeba rozstawić go jakoś. Wszystko tutaj, gdzie ma te pętle na skrajnych tych bokach, to jest wszystko poza tym grzbietowym jest wzmacniane, także ja go mam praktycznie trzeci rok i nic się z nim nie dzieje złego.
Akurat będą potrzebne dwa wstągi, dwie szpilki. Ja to sobie biorę taką prosty węzełek, składam, żeby mi to wszystko się nie plątało, bo to niestety jest, jak o to nie zadbamy, to potem jest mały bałagan. Jeszcze człowiek denerwuje niepotrzebnie w czasie rozkładania, a nie daj Boże zacznie gwałtownie padać nagle i człowiek chciałby szybko, a tu niestety zaczyna się gimnastyka kompletnie niepotrzebna. Warto to jest kilka razy złożyć taki prosty węzełek, nie dociągamy do końca i sprawa załatwiona. Teraz drugie. Za oko, żeby to było równo. Akurat kijki to mam Jorda Melsena, więc najczęściej używam właśnie tego tarpa. Jakoś tak w tym celu zakupiłem. A tam jeszcze można dociągnąć troszkę.
Tak naprawdę jakby tam jeszcze złapał na grzbiecie odciąg do tyłu wziął, to tu się wbrew spokojnie trzy osoby z plecakami mieszczą. Jest naprawdę, tu jest jeszcze możliwość, jest taki kawałek mały ze ściągaczem. Tu można zrobić inaczej, że zamknąć z jednej strony, a drugie zostawić otwartą, a to tam właśnie się kijek wstawia i potem jest takie załamanie. To jest jeden z wielu sposobów, no wiadomo, tarpa można na różne sposoby rozkładać. Ja bardzo polubiłem takie najprostsze rozwiązania. Ewentualnie można tutaj dać kijek i odciąg, tam dać kijek i odciąg i zrobić literę A. Także mamy z dwóch stron zamkniętą przestrzeń. No to akurat już pan kleszcz się pokazał. I jeszcze można ewentualnie zrobić tak, że tutaj dać, tam tak samo kijek wstawić i odciąg. I to lekko załamać, tu jeszcze wziąć dwa ciągi na tych, pociągnąć. Taki lekko załamany jeszcze z przodu. To jest na różne sposoby można. Ale jak nie ma tragedii z pogodą, to naprawdę taki sposób jest kompletnie wystarczający. Tu tylko są takie pętle, to są podzielone na środku, wziąć odciąg tam, przystawić nawet do drzewa, tak wystawić, żeby z tyłu było drzewo, naciągnąć. W tym momencie bardziej będzie troszkę więcej miejsca. I pod takim tarpem, no, sami trzy osoby się tutaj zmieszczą. Nawet na środku sobie można, tam na środku sobie zawiesić taką małą lampkę. Już późnym wieczorem, jak się zrobi już ciemno. Dla mnie jest bardzo fajna opcja, bo to jest naprawdę niedrogi, prosty, funkcjonalny i stosunkowo lekki. On nawet w plecaku się nie zajmuje mi dużo miejsca. Bo jeszcze mamy tego Fjorda Larsena Ork 2, ale to już jest dużo większy pakunek. Także z tej mniej więcej długości, takiej gdzieś średnicy pakunek jest, no jest ciężki, zdecydowanie cięższy, no ale jest opcja, w tym momencie można zamknąć sobie go z dwóch stron. Ustawiamy w literę A, wcześniej łapiemy za jedną pętlę, Sobie na przykład do drzew, tak łapiemy rozstaw drzew, żeby można było sobie złapać. Tam ma takie pętelki, 3 na grzbiecie i oczywiście na krańcach. I sobie w tym momencie tutaj łapiemy, tam łapiemy, to ścinamy i z jednej strony zostawiamy, zamykamy od razu, z drugiej strony już idąc już spać zamykamy. Także no, gabarytowo jest po prostu, no, po prostu większy, no cięższy. Ja sobie radzę z taką, jak mam, biorę 30 plecak, no to już go biorę, tam są te paski takie do kompresowania tego śpiwora, to sobie przytraczam na zewnątrz go po prostu, żeby mi nie zajmowało, no, zajmie mi sporo więcej miejsca niż ten. Także no, mówię, tak, jest to fajna opcja, jeżeli zaczynamy przygodę i mamy no, ograniczony budżet. Tak, czy to będzie nocka na przykład, czy to będzie jakieś wyjście, gdzie może padać, to także no, jest to bardzo fajny tarp, uważam. Jest lekki, jest tych już troszkę lżejszy, choć wiadomo, że to nie jest ultra light, ale naprawdę jest, moim zdaniem jest to bardzo fajny tarp. Fajnie zaprojektowany, nic, ja już go mam trzeci rok, nic się z nim nie dzieje złego. Nie zauważyłem, żeby coś się pruło. Wiadomo, że paląc ognisko trzeba uważać, żeby przypadkiem jakieś iskry nie poszły, nie poprzepalały go. Ale to tak to mówię, no jestem bardzo zadowolony z niego. Go najczęściej po prostu używam. Teraz to przydałoby się moskitiera do niego, no bo niestety komary są już i meszki się pokazały właśnie i dobrze byłoby się jakoś na noc zabezpieczyć po prostu w czasie snu przed nimi, a jak zostawimy otwarte i jednak jest, nie ma tej kondensacji wewnątrz. Zdecydowanie lepszy komfort jest spania, moim zdaniem. Bo tak naprawdę teraz troszkę wieje, ale wieczorami i w nocy to już jest cisza, spokój. Nie ma sensu zamykania. Tylko mówię, bo sama moskitera by się przydała, tak żeby można było spokojnie przespać sobie nockę. I to by było wszystko tyle.